Doszedłem do takiego wieku, w którym moje ciało osłabło na tyle, że nie jestem już w stanie aktywnie uczestniczyć w życiu naszej społeczności. Zgodnie z pradawną tradycją spisuję te słowa, aby moja wiedza mogła zostać dodana do wielkiego archiwum i służyła pomocą przyszłym pokoleniom w ich ziemskiej egzystencji. Dotąd nie poświęcałem zbyt wiele myśli temu dniowi, będąc głęboko zaangażowanym najpierw w budowę, a później w obronę naszych najnowszych kolonii planetarnych. Przeszukałem zarówno własne wspomnienia, jak i wielkie archiwum, poszukując tematu, do którego mógłbym wnieść coś rzeczywiście istotnego. I ostatecznie postanowiłem poświęcić ten zapis owemu tajemniczemu gatunkowi, znanemu jako ludzkość. Najpierw jednak przytoczę podstawowe fakty historyczne, by zapewnić przejrzystość i spójność niniejszego tekstu. Zaledwie jedno pokolenie temu opuściliśmy nasz świat ojczysty, by rozpocząć kolonizację pobliskich planet. Populacja naszej ojczyzny była niezmiernie przeludniona, a liczba młodych i dorosłych Daszai tak ogromna, że bez trudu zasiedliliśmy dwa nadające się do życia globy w naszym rodzimym układzie. W krótkim czasie opracowaliśmy metodę podróży szybszej niż światło, umożliwiającą dotarcie do dwóch najbliższych systemów sąsiednich i terraformowanie po trzy planety w każdym z nich. Wkrótce jednak przekonaliśmy się, że nie jesteśmy sami w tej egzystencji. Zaledwie cztery ery później rasa znana jako żużli przybyła do naszych domów z pozdrowieniami, pełni dumy, że wreszcie sięgnęliśmy gwiazd i zaczęliśmy budować naszą obecność w galaktyce. Poinformowali nas, iż obserwowali systemy, które postanowiliśmy zasiedlić, odkąd po raz pierwszy wynurzyliśmy się z wielkich wód naszej rodzimej planety i uformowaliśmy zalążki cywilizacji, pozostawiając nas jednak w spokoju, byśmy mogli rozwijać się bez przeszkód. Regularnie patrolowali okolice naszego świata, chroniąc nas przed potencjalnym zagrożeniem ze strony wrogich sił. Zaoferowali nam udoskonalenia technologiczne, które miały ułatwić dalszy rozwój mapy i wykresy znanej galaktyki ukazujące rozmieszczenie oraz granice terytorialne pozostałych ras, a także korzystne układy handlowe wspierające nasz postęp jako nowej cywilizacji zdolnej do podróży międzygwiezdnych. Zaproponowali nam również miejsce w ich Wielkiej Radzie Istot Rozumnych, które z wdzięcznością przyjęliśmy. Wśród przekazanych map znajdował się jednak obszerny fragment przestrzeni, większy niż jakiekolwiek inne znane terytorium, oznaczony jedynie słowami „unikać za wszelką cenę”. Nasi przywódcy zapytali o powód. Dyplomata Julie, jak głoszą przekazy, na to pytanie spoważniał i utracił swój wcześniejszy entuzjazm. Rzekł: to terytorium ludzi, są neutralni, lecz tak dalece od pokoju, jak to tylko możliwe. Nie są naszymi wrogami. Nie skrzywdzą was bez powodu. Nie nawiążą kontaktu, jeśli ich do tego nie sprowokujecie.
To najrozsądniejsze podejście. Jeśli jednak zapragniecie spróbować, możecie przywitać się pokojowo. Najpewniej odpowiedzą grzeczną prośbą, byście się oddalili, gdyż jesteście zbyt zacofani, by zaoferować coś wartościowego w handlu. Niezależnie od waszej decyzji, pamiętajcie o tym ostrzeżeniu. Nigdy nie wkraczajcie na ich terytorium bez wyraźnego zaproszenia. Wiedza ta napełniła nas lękiem, lecz zarazem wzbudziła nieodpartą ciekawość. Uzyskaliśmy dostęp do wielkich archiwów żużli, by zgłębić informacje o innych rasach zamieszkujących galaktykę. Na temat ludzi odnaleźliśmy świadectwa pochodzące od ponad dziewięciuset gatunków, niemal wszystkie wzajemnie sobie przeczące. Jedynym zgodnym twierdzeniem było to, iż należą oni do najstarszych istot przemierzających przestrzeń kosmiczną. Po wielkiej wojnie domowej na ich ojczystym świecie, mniej więcej w czasie, gdy opanowali technologię podróży z wysoką prędkością podświetlną, ten plemienny gatunek unicestwił wszystkie swoje klany poza zaledwie kilkoma. Żużli wierzą, że po zakończeniu tej wyniszczającej wojny ludzie opracowali technologię nadświetlnych podróży i ruszyli ku gwiazdom, żywiąc nadzieję, iż nigdy więcej nie doświadczą równie straszliwego konfliktu. Przez długi czas nie natrafili na żadną formę życia, aż do chwili, gdy skolonizowali niewyobrażalnie wielką liczbę układów planetarnych i pól asteroidów w pustce międzygwiezdnej, tam natknęli się na Korganów. Korganowie byli rasą o skrajnym nastawieniu militarnym. Niedługo po pierwszym kontakcie żużli, którzy wcześniej spotkali się z Korganami, wyruszyli, by powitać nową cywilizację. Przez pewien czas panował pokój. Rozwijała się dyplomacja, kwitł handel, a w niektórych przypadkach dochodziło nawet do wspólnego zasiedlania planet przez ludzi i inne rasy. Sporadycznie wybuchały drobne potyczki między ludzkością a innymi gatunkami, lecz nie wykraczały one poza standardowe granice międzygwiezdnych napięć. Wówczas Korganowie postanowili wypowiedzieć ludzkości wojnę totalną. Szczegóły tego konfliktu są bardziej niejasne i sprzeczne niż jakiekolwiek inne dane dotyczące ludzi, lecz oto ostatnia zarejestrowana wiadomość, nadana ze świata Korganów przed ich pozornym zniknięciem z kosmicznej sceny, przesłana do wszystkich znanych im ras. Uważaliśmy się za najsilniejszych, najodważniejszych i najpotężniejszych. Okiełznaliśmy gwiazdy, tak jak ujarzmiliśmy naszą planetę, nasze umysły i nasze ciała. Odrzuciliśmy starożytnych bogów naszych przodków, uznając ich za jedynie baśnie prymitywnego ludu. Myliśmy się. Zarozumiali w swej potędze. Nieświadomie otworzyliśmy wrota do zaświatów, pragnąc ujarzmić to, co kryło się za nimi.
Zamiast podboju napotkaliśmy uśmiech, wynaturzony zębaty grymas i maniakalny śmiech. Spustoszyliśmy pierwsze napotkane obszary, lecz w ten sposób przywołaliśmy demony. Dzicy mieszkańcy zaświatów rzucili się na nas z bezlitosną furią. Nikt nie był bezpieczny, bez względu na wiek czy umiejętności. Rozszarpywali nas na strzępy, unicestwiali z daleka, redukowali do pierwotnych atomów, a nasze dusze wśród przeraźliwych krzyków wciągane były do otchłani. Walczyliśmy, lecz nie potrafiliśmy zatrzymać nadciągającej ściany zębów i oręża. Modliliśmy się do naszych starożytnych bogów. Odpowiedzi jednak nie było. Ukrywaliśmy się, lecz zawsze nas odnajdywano. Demony poniosły wielkie straty, lecz są nieskończone. Trzymajcie się z dala od tych bestii, jeśli cokolwiek znaczy dla was los waszego ludu. Po tej wojnie rozpoczęła się wielka izolacja ludzkości. Doszło wówczas do pewnego rodzaju wewnętrznego konfliktu, w wyniku którego wyłonił się nowy przywódca, lecz informacje na ten temat są wyjątkowo skąpe. Zachowały się jedynie nieliczne wzmianki od obserwatorów żużli. Od tego momentu nie istniało już pojęcie drobnej potyczki z ludźmi. Każde wrogie działanie wobec tego gatunku kończyło się dla napastnika losem podobnym do tragedii Korganów. Z wyjątkiem nielicznych, których żużli zdołali nakłonić, by ludzie pozostawili ich w stanie prymitywnej egzystencji epoki kamienia. Żuli wierzą, że po tym, jak ich marzenia o względnym pokoju zostały brutalnie zniweczone w wielkiej wojnie z Korganami, ludzkość skupiła wszystkie siły na nieustannym rozwoju militarnego potencjału, by nigdy więcej nie ponieść tak ogromnych strat z rąk jakiejkolwiek rasy. Utrzymują również, iż ludzie niemal całkowicie utracili zaufanie do innych cywilizacji, choć dyplomaci i kupcy żużli wciąż są przez nich tolerowani. Potwierdzono, że nie zajmują oni ani nie naruszają terytoriów należących do innych rozumnych gatunków, wybierając zamiast tego ekspansję w bezkresne obszary pustki kosmicznej, chyba że zostaną zaatakowani. Wówczas całe imperia zostają unicestwione, a ich miejsce zajmują ludzie. Wszelkie pozostałe informacje o ludziach po tej wojnie pozostają niepewne i pełne sprzeczności. Jedni twierdzą, że są niezwykle uprzejmi, życzliwi, a nawet potrafią stać się wiernymi sojusznikami. Inni zaś opisują ich jako całkowicie obłąkanych i nieprzewidywalnych. Dla wielu przybierają niemal mitologiczny charakter. Mówi się o nich jedynie hipotetycznie. Jeszcze inni postrzegają ich w taki sam sposób, w jaki niegdyś widziano Korganów u schyłku ich istnienia. Wobec tych doniesień nasi przywódcy postanowili zastosować się do ostrzeżenia żuli i przyjęli strategię udawania, że ludzkość w ogóle nie istnieje, po uprzednim przekazaniu tych wieści całemu naszemu narodowi. Minęło niemal kolejne sto R, zanim znów pojawił się jakikolwiek powód, by o nich pomyśleć. Byłem wówczas dopiero co dorosłym Daszai, wspomagającym budowę nowego miasta falowego na świeżo terraformowanym globie.
Wtedy nasi przywódcy rozesłali pilny komunikat do wszystkich społeczności Daszai, zarówno planetarnych, jak i tych przebywających w przestrzeni kosmicznej. Do naszego macierzystego systemu wkroczył statek, którego konstrukcja doskonale odpowiadała opisom jednostek ludzkich przekazanym niegdyś przez żużli.